Kurde, gdzie to jest? Kurde, gdzie to jest? Widzowie, pomóżcie mi znaleźć kto to, bo to, to zgubiłem. Zgubiłem. Czekajcie chwilkę. Muszę iść. Nie wiem, co to jest, ale muszę przypomnieć głowce. A gdzie kole... To i... A. I napiszę w komentarzach, co ja mam szukać. Bo w ostatnim odcinku czego szukałem. Ale już wiem, gdzie to jest, widzowie. Wiem, gdzie to już jest. Czekajcie chwilkę. Muszę iść też. Muszę spinać. Cztery godziny później. Hmm. Gdzie to jest? Już było. Gdzie to było? Dyn, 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 dyn. E, ktoś do... E, e, co to jest? Co to za taki dźwięk? Dryn, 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 dryn. Jakiś, jakiś telefon? Czekajcie chwilkę. Musimy iść. Tam jest, tam jest coś. Czekaj. Co to jest? Za, za jakaś budka. E, co to jest? Co to jest za... Co to jest? Czekajcie. Chwilkę weźmiemy. E, takie ciężkie, kurde. Widzowie. Ale ciężkie. Musimy iść na tajemnicze miejsce. Mama wyprowadzić tajemnicze miejsce. Cztery godziny później jeszcze. Y, coś tu pisze, czekajcie chwilkę. Muszę... Jakiś zeszyt. Jaki coś pisze, widzowie. Co tu pisze? Jest dziwne słowa, czekajcie chwilkę. Muszę pomyśleć. Gdzie znajdziesz ten coś, to dostaniesz i się urywa, widzowie. Muszę to znaleźć. Co tu napisał? Napisał G G U. Jaki jest G? G U. Y, dobra, kto to jest tak G, G, G U? Co to jest G, G U? Mhm. Tu muszę znaleźć jakąś jaskinię. Aha. Znajdź jakąś jaskinię, to dostaniesz, znajdziesz swojego dawnego przyjaciela. Jeszcze tu piszę, urywa tu. Potem urywa się.
Jakiego przyjaciela? Pamiętam dobrego przyjaciela, że był jeden przyjaciel, ale zapomniałem, jak się nazywa. To był mój najlepszy przyjaciel, to rozmawiałem z nim o... On mi ze mną rozmawiał, że muszę jakiś wolny oddech. Tylko zapomniałem, jak się on nazywa, ten mój przyjaciel. Przypomnijcie mi, widzowie, jak się nazywa mój przyjaciel. Pamiętam, to był... To był... Uczył mi... On mi ocalił tą siostrę Nezuko. Teraz mi się przypomniałem. On mi ocalił Nezuko. On mi... On mi... On mi był najlepszym przyjacielem i moim siostrą Nezuko. Widzowie, a gdzie jest moja Nezuko? Widzowie, pomóżcie mi. Gdzie jest Nezuko? Y, gdzie jest Nezuko? Czekajcie chwilkę. Teraz mi przypomniało się. Nezuko. Przypomniało mi się coś. Mi przypomniała, czekajcie chwilkę. Pamiętam dobrze, że Nezuko też, też go szukała, jakiegoś y, tajemniczego, tajemnicze miejsce, moja siostra. Pamięta dobrze. I był, i to szukała. Coś tajemniczego, jakąś taki, tylko jak to, co było? Napiszę w komentarzach, co to było. Napiszę w komentarzach, to szukam siostra Nezuko. Dobra. Muszę, tu napisane jest w liście, że muszę znaleźć jakąś jaskinię. Dobra. Zaraz spakujemy. Bardziej pięć minut i się spakujemy i szukamy tej jaskini. Pos- Dobra. Poczekajcie pięć minut. Odpocznę trochę, pomyślę. Poczekajcie chwilkę. Czekajcie chwilkę, idziemy. Kurde, gdzie to jest? Widzowie, gdzie to kurde jest?